Witam. Dzisiaj, jak widać, cykl składający się z sześciu tomów spółki francuskich twórców, gdzie Gaetz odpowiadał za scenariusz, a Monier za rysunki. I tak tutaj widać, każdy tytuł ma, każdy tom ma inny tytuł, a wspólny R I P, czyli wypoczywaj w spokoju. Jest tutaj dedykacja i rysunek autora dla Pawła, któremu dziękuję za wypożyczenie tych tomów do sfilmowania. No i już wracam do opowieści, o czym jest historia. Takie krótkie wprowadzenie może wyjaśnić, że jest to, można powiedzieć, <laughs> Rashomon do kwadratu, czyli w Rashomonie, w filmie słynnym japońskim, mamy trzy wersje jednej historii opowiadanej przez trzy różne postaci. Tutaj, jak po tomach <laughs> można się domyślić, mamy sześć postaci i sześć historii opowiadających praktycznie o tym samym, a również praktycznie w zupełnie inny sposób. Widzimy te same wydarzenia widziane oczami każdej z postaci, poświęc-, której poświęcony jest konkretny tom, a historia dotyczy dość dziwnych miejsc i wydarzeń i historii, brutalnych, można powiedzieć, że czasami paskudnych, albo i w dużej ilości paskudnych historii. Natomiast wszystko ma to swój urok i uzasadnienie, gdyż grupa tych osób pracuje nad utylizacją, można powiedzieć, miejsc zbrodni i tutaj nie do końca zawsze jest to zbrodnia, ale nie chcę za dużo zdradzać. Mamy także ich losy osobiste. Wszystko to tutaj się kotłuje i przepoczwarza z historyjki w historyjkę w bardzo ciekawie wymyślony sposób. Jest oczywiście pewna historia przewodnia, pewien sekret, czy tam zagadka, do której dążymy rozwiązania. Natomiast czy nam się to uda, to już zależy od tego, jak będziemy interpretować te wszystkie elementy opowieści, które fundują nam autorzy. Na pewno przeczytałem to z przyjemnością. Lubię właśnie takie historie, które opowiadają pewne wydarzenia z różnych punktów widzenia. Nie ma ich dużo, więc tym bardziej zachęcam, żeby zapoznać się z tymi sześcioma tomami. Dzięki i do usłyszenia.